Przyznam szczerze, że kiedy zobaczyłam ten temat na naszej rozpisce, to troszeczkę się przeraziłam. <laughs> I zaraz już Ci i Państwu wytłumaczę, z jakiego powodu, a to z takiego, że ja książki lubię bardzo czytać i mam tych książek w domu bardzo dużo, nawet tych końskich, nawet część, o których za moment powiemy też, ale przyznam się szczerze, że tych końskich właśnie nie przeczytałam. Mam je i zamierzam, <laughs> dlatego bardzo się cieszę, że mam tutaj Ciebie i że Ty je przeczytałaś, bo dziś opowiemy Wam o książkach, które naszym zdaniem powinien znać każdy koniarz.
Czyli Małgo też powinna je znać.
Tak, ja też powinnam je znać. No.
Może, że ja zdradzę od tej strony, że czemu mam przeczytanych dużo książek? Jakby ja jestem rasowym dyslektykiem i to nie jest tak, że czytanie książek jest dla mnie łatwe, raczej nie jest, z tego powodu, że literki bardzo lubią się rozmywać i nie jest to najprzyjemniejsza forma dla mnie edukacji. Dużo lepiej uczę się właśnie z praktyki i bardziej sobie wybieram książki do tego, żeby się po prostu douczać i one mi zajmują określony czas.
Ty też robisz coś bardzo dobrego, do czego ja zachęcam, czyli korzystasz w dużej mierze z literatury takiej, która jest angielskojęzyczna i dostępna za granicami Polski. <laughs>
<laughs> To też się zdarza, głównie, bo takie książki też tutaj poruszymy. Ale chodzi mi o to, żebyście sobie nie myśleli, że no jakby ja opowiadałam wielokrotnie, że mam ADHD i autyzm, ale o dysleksji też jakby chcę wam powiedzieć, że są na to sposoby i ja robię to w taki sposób, bo e-booków jest po prostu mało w takiej formie, że ja mogę sobie wrzucić do programu czytającego. Są też ograniczenia, jeżeli chodzi o czytanie książek audio na przykład na Amazonie w języku angielskim. Ja mam po prostu bardzo dobrą pamięć słuchową i dostęp dla osób częściowo niepełnosprawnych, tak jak ja, które umożliwia im po prostu stałą edukację, jest dosyć ograniczony. Więc ja najczęściej robię tak, że gromadzę sobie książki, później je skanuję i uwaga, zeskanowanie książki jest dla mnie łatwiejsze i przerobienie jej za pomocą programu takiego dla księgowych, który sczytuje informacje i on mi tworzy formę e-booka. I wtedy ja tego e-booka mogę sobie wrzucić do takiej aplikacji, która się nazywa Voice. I w momencie, kiedy jestem na praktykach i muszę zrobić dużo boksów na przykład, <laughs> czy też robić rzeczy przy koniach, które nie do końca wiążą się z interakcją z końmi i mogę po prostu pracować rękoma,
Wrzucasz to sobie w słuchawki i...
przesłuchuję. Ja mam dosyć dobrą mapę taką pamięciową, więc jak muszę coś spojrzeć oczyma na przykład, bo był jakiś wykres albo czegoś nie zrozumiałam, to ja sobie to zapisuję po prostu i są te momenty, kiedy jak muszę, coś mnie zaintrygowało, to sobie sprawdzam oczyma, ale jakość tego, jak ja słucham i rozumiem, a jak ja czytam i rozumiem, to jak ja czytam i rozumiem, to jest dużo gorsza.
Ja też mam ADHD i też jak czytam, to często jest tak, że ja przeczytam dwa zdania, potem rozmywają mi się literki, potem jestem mózgiem zupełnie gdzie indziej i też zdecydowanie fajny tip tutaj sprzedałaś i może komuś z Was też coś takiego pomoże, tak więc aplikacje, słuchawki i jedziemy.
Można być intelektualistą, a jednocześnie być niepełnosprawnym intelektualnie.
To prawda.
<laughs> To jest jakby, to bym chciała wam powiedzieć, żeby, bo ktoś to sobie czasami ogląda moje, mówi, o Jezu, jak na to wpadłaś. Ja wpadłam dlatego, że nie umiem czytać, bo mój mózg działa inaczej, ale jakby są tego konsekwencje, więc jakby ludzie mówią, Boże, jak to działa, jak to jest, jak ty mogłaś tyle literatury i jeszcze masz z tego wnioski, no proste.
I jeszcze to pamiętasz wszystko, to jest tak.
Dokładnie, <laughs> to pamiętasz. Ja nawet, no jeszcze tymi samymi słowami jakby auto zrozumiem, no tak, tylko dlatego, że to słyszałam, bo jak to czytałam, to nie do końca tak było.
Chciałam tutaj dopowiedzieć, że kolejność tych książek, które przedstawimy, jest zupełnie przypadkowa, więc to nie jest tak, że na pierwszym miejscu będzie ta naszym zdaniem najlepsza, znaczy twoim zdaniem, ja tutaj, bo tak, ja tutaj jedną z nich tak troszeczkę przewertowałam, ale mówię, zgadzam się, bo tak jak teraz sobie też nawet robiłyśmy research i przejrzałam te książki w internecie, to na pewno to są książki, które będę chciała przeczytać i wiem, że kiedy je przeczytam, to na pewno mój poziom wiedzy wejdzie na wyższy level.
No bo często mnie pytacie po prostu na Instagramie, a co czytasz? No ciężko mi jest powiedzieć, co czytam, bo czytam dużo i różne rzeczy i generalnie najczęściej jest tak, że mam przypadek jakiegoś konia i ten koń przeprowadza mnie przez dużo problemów, a ja lubię być przeprowadzona przez te problemy i to się kończy, że nie wiem, o, mam problem w życiu, przeczytałam 10 książek, <laughs> żeby znaleźć rozwiązanie na ten jeden problem i się okazało, że akurat dlatego nie znalazłam, ale przeczytałam 10 książek.
Tak, tutaj będziemy mieć 11, bo ja dorzuciłam jedną i ja może od tej książki zacznę, bo ja dorzuciłam tutaj Gdyby konie mogły krzyczeć Gerda Heuschmanna. I ja uważam, że warto tę książkę przeczytać, bo to jest jedna z pierwszych książek, które pojawiły się w Polsce, która zwróciła uwagę na takie rzeczy, o których do czasu wydania tej książki moim zdaniem nie za dużo się w Polsce mówiło. I Gerd Heuschmann też zrobił taką rewolucję, zdecydowanie.
Rewolucja.
Zdecydowanie tak. I książka ta odpowiada na pytanie, co jest dobre, a co jest złe w jeździectwie. Zresztą też zainteresowało mnie to, jaki jest oryginalny tytuł tej książki, bo oryginalny tytuł tej książki po przetłumaczeniu to jest Palec w ranie. I on specjalnie prowokuje, specjalnie pokazuje, że ten sport wygląda nie tak, jak powinien. Też pokazuje to z punktu widzenia lekarza weterynarii. No i to jest ważne.
No, chodzi o to, że jako pierwszy podjął się tematu hiperfleksji, zbudował społeczność, która realnie protestowała na zawodach i jakby podjął się też znalezieniu rozwiązań na te problemy. I było wiele konsultacji z nim w Polsce i jest po prostu uwielbiany. Nie w wszystkich krajach jest popularny, bo mam okazję podróżować i sprawdzać, bo są inne twarze, na przykład tutaj omówię sobie też Sarah Weiss, która moim zdaniem pisze o wiele bardziej dostępny sposób o biomechanice.
Mhm, to jest bardzo możliwe, no bo on jest jednak lekarzem weterynarii i ten język...
Ona też jest.
A okej, ale może jest kobietą. Kobiety, myślę, troszeczkę lepiej piszą niż mężczyźni.
Bardzo dobra teoria.
Serio, <laughs> naprawdę. Polecimy z tymi 10. Heuschmann, tak zamykając to, tak? Bo uważam, że ta książka pomoże każdemu jeźdźcowi zrozumieć, dlaczego konia przede wszystkim warto szkolić według zasad klasycznej szkoły jazdy, tak? I dlaczego będzie zdrowszy. No więc po prostu polecam, zobaczcie sobie, teraz lecimy z tymi 10.
<laughs> Nieźle.
Jeden. <laughs> Mózg konia, mózg człowieka, neurobiologia w jeździectwie. To jest książka napisana przez Janet L. Jones.
Tak. I bardzo fajnie obrazuje, w jaki sposób ten mózg konia działa. Jaki on jest malutki, to też fajnie sobie zobaczyć.
Grapefruit taki troszeczkę.
Jeżeli chcecie poszerzyć sobie sposób, jak koń postrzega świat, jakie ma zmysły, to jest naprawdę, naprawdę fajne i przede wszystkim autorka oprócz tego, że trenuje z końmi, to też jest naukowcem i fajnie łączy ten język, że on jest bardziej zrozumiały. Jest książka, którą sobie będę do niej robić adnotację, bo jest po prostu książką, która posiada wszystkie najnowsze badania. Co jakiś czas jest wydawana, się nazywa Equitation Science. Chyba tutaj autorem Paul McGreevy, ale to jest pewnie też skład naukowców. I możecie sobie po prostu sprawdzać najnowsze badania naukowe. Więc ja na przykład miałam ten sezon, gdzie sobie słuchałam tej książki sprzątając kupę w stajni i jednocześnie później leciałam sobie Equitation Science i rzeczywiście super mi to wyszło, bo po prostu dużo rzeczy mi się wyjaśniło i one się też powtórzyły i rzeczywiście dużo rzeczy było bardziej przejrzyste w tej książce Mózg konia, mózg człowieka. Więc fajnie, będziemy trochę rozdzielać książki, albo będziemy mówić bardziej, jak je stosować w których momentach, nie? Więc Equitation Science możecie sobie kupić jako Biblię. Czyli jak macie zaciętą dyskusję na weterynarze Kowale na przykład i ktoś mówi o teorii dominacji, no to będziecie szukać tych dowodów. Albo to, że nie wiem, trening R+ jest bardziej skuteczny, no to potrzebujecie podparcia badań naukowych w dyskusji i jakby takie zestawienie tych badań naukowych możecie sobie znaleźć właśnie w tej książce i ona jest super, super, super fajna pod względem takiego podręcznika, kiedy potrzebujecie, tam wracacie.
Czyli mamy jakiś problem, coś się dzieje, nie halo i tak dalej. Wiemy, że do tej książki możemy zajrzeć i tam najprawdopodobniej znajdziemy rozwiązanie.
Tak, może nawet nie problemu, ale całe zestawienie badań. Czyli nie jesteś pewny a propos jak działają zmysły i chcesz wiedzieć, czym to jest podparte na przykład, czy ktoś tam mówi jakąś tam teorię i ty mówisz, kurczę, jakoś to nie brzmi i chcesz sprawdzić, jakie są najnowsze badania na ten temat, to idziesz sobie tam. I tam jest po prostu podzielone różnymi działami, różne tematy związane z jeździectwem i końmi i możecie sobie te rzeczy posprawdzać.
Kolejną książką, o której chciałybyśmy powiedzieć, jest książka, którą ty mi poleciłaś, kiedy byłyśmy na kursie. Ja tę książkę kupiłam, ona leży u mnie przy łóżku, ale na razie tylko leży, <laughs> ale obiecuję, że po nagraniu otworzę ją i do snu poczytam. To jest książka Konia kształtuje jeździec, Udo Brugger i Otto Zichmann. Przepraszam bardzo za wymowę nazwisk, ale ja z niemieckiego nie jestem najlepsza.
Ja nie skupiam się, czytając książki, niestety na nazwiskach, więc będę brzmiała często tak, jak nie powinnam brzmieć. Biorę pełną świadomość tego swojego nieprofesjonalizmu, biję się w pierś, ale przeczytałam.
No to przeczytałaś, jak poleciłaś, to musiałaś przeczytać. Heuschmann właśnie, Gerd Heuschmann uważa, że każdy powinien tę książkę przeczytać.
Ja też tak uważam, że każdy ją powinien przeczytać i to jest też z książek, które fajnie mieć sobie na półeczce i do niej wracać, czyli też takie książka Biblia. I bardzo fajnie tam jest omówione i o tym, jak kształtowała się historia ras, z którymi oni pracowali, bo to są dwóch weterynarzy, A książka jest z 1939 roku, więc już troszeczkę ma, ale jest bardzo aktualna. I w jaki sposób ta szkoła hanowerska pracowała z końmi, w jaki sposób ciało końskie działa. I najbardziej ja lubię tą ostatnią część, kiedy macie rozpisane po różnych mięśniach i w jakich ruchach i kiedy w treningu one się aktywizują.
Okej, czyli super, można sobie otworzyć oczy bardzo.
Tak, dużo fajnych rzeczy, żeby budować sobie funkcję, ale nie funkcję taką, jak my uczyliśmy się w fizjo, że tu odwodzi łopatkę na przykład, czy coś, tylko centralnie z świadomością ruchów, kiedy one się wydarzają. Nie jest to idealnie dopracowane, ale rzeczywiście, żeby zrozumieć takie podstawy biomechaniki, może no nie jest najbardziej przystępna, ale to nie jest jedna z trudniejszych książek.
A są takie o biomechanice, których nie będziemy tutaj polecać, bo na pewno jest tam bardzo dużo wiedzy, ale to jest nie do przebrnięcia. <laughs>
Nie wiem, no wiem, o którą ci chodzi. No wszyscy wiedzą, no. To jest o Debois chodzi.
Tak, dokładnie.
No ale jakby jak jesteś lekarzem weterynarii, to podobno ta książka dla...
Mały pikuś.
Tak, mały pikuś, bo podobno te publikacje, które są pisane już pod lekarzy weterynarii, to dopiero jest hardcore.
Bardzo szanuję lekarzy weterynarii i z tego miejsca też chciałam powiedzieć, że naprawdę bardzo podziwiam, że udało się wam skończyć te studia i naprawdę chapeau bas i tę książkę przeczytać, <laughs> tak, zdecydowanie. Dobra, kolejną książką, która jest bardzo przyjemną książką w ogóle, jest książka Co niepokoi mojego konia, napisana przez Rachel Draaisma i ona mi bardzo zaimponowała, bo ona na początku robiła te badania na psach w ogóle i dopiero potem zdecydowała się, że zrobi to samego z końmi. Ona nagrywała filmy wideo i opisywała sygnały, jakie konie wysyłają. I ta książka w dużej mierze bazuje na tym, że pokazuje sygnały uspokajające, jak patrzeć na te sygnały, które wysyłają konie, na zachowania przerzutowe, na to, jakie wysyłają sygnały mówiące o tym, że są zestresowane. I pokazuje, jak pracować z napięciami, pokazuje też, jak działają te wszystkie bodźce z otoczenia.
Jak się budują te napięcia, nie?
Tak, i pozwala nam te konie lepiej zrozumieć.
No bo to chodzi, że przynajmniej ja mówię z perspektywy trenera, a nie behawiorysty, mimo że też jakby zrobiłam z tego uprawnienia, ale bardziej zawsze będę trenerem, to jest to, że ja też coraz lepiej widzę, jak wprowadzam ćwiczenie, jak mi gradacja stresu rośnie. Nie? Że na przykład wiem, że już w którymś momencie, nie wiem, jestem na tym poziomie wyższym, wyższym, wyższym i wiem, w którym momencie, aha, dobra, zaraz przegnę, to nigdzie nie pójdzie w dobrą stronę. I stąd też się wzięła ta fascynacja jakby regulacją układu nerwowego koni w treningu. Czyli ja wiem, w którym momencie, okej, trochę za mocno to poszło, jakby tu też byłam człowiekiem, trochę chciałam więcej i na przykład sobie przerwę po to, żeby konia doregulować do siebie i dopiero do tego wrócę w ćwiczeniu. I jakby te wyznaczniki tego, gdzie ja się w aktywizacji układu nerwowego znajduję, jeżeli chodzi o poziom i sygnały stresu, no to ta książka jest taką jakby takim punktem wyjściowym, nie? Żeby sobie z tego zdać sprawę, nie?
Super. Polecamy to, naprawdę. Dobra, teraz książka, o której też nie miałam zielonego pojęcia.
<laughs> Czytałaś moje posty wszystkie.
To prawda i ty mi właśnie powiedziałaś, że dużo twoich postów jest opartych właśnie na tej książce. To jest książka w dużej mierze mówiąca o biomechanice i jest to Anatomia jeździectwa. Sarah Wyche.
Tak. Anatomy of Riding, bo niestety nie jest dostępna w języku polskim. Ona napisała dużo fajnych publikacji, też jest lekarzem weterynarii i super mi odpowiada w to, jak jej prosty, metaforyczny sposób rysunków tłumaczy, w jaki sposób konie się poruszają, które ruchy są biomechanicznie poprawne. Na przykład rozrysowuje, nawet ja wrzucałam taki fajny post, rozrysowuje dźwignie na przykład, które są w nogach końskich i to jak ludzie myślą, że są dźwignie na przykład, nie? Że też myśli w taki sposób, idzie od tej strony, w jaki sposób ludzie myślą. Więc ja bym powiedziała, że bardzo żałuję, że jest dużo przetłumaczonych książek Gerda, które nie są tak przystępne, a tutaj bym powiedziała, że bardzo żałuję, że te książki nie są dostępne i jak na mojej liście osób, które chciałabym <laughs> zaprosić, sławna jest, to jest laska od podcastów, taka słynna, to może zrobi jakieś szkolenie, sprowadzi kogoś mądrego, to ja bym chciała sprowadzić Sarah Wyche, ona jest z Wielkiej Brytanii. I po prostu świetnie. I też pisze o kręgosłupie, dużo rzeczy. No jest, no kurczę, wydałam mnóstwo świetnych książek, które są po prostu proste, dostępne i możecie po prostu po zakończeniu tej książki wszystko wdrożyć. I każda teoria, którą ona jest w książce, jest więcej rysunków. Na przykład macie, nie wiem, 5-10 linijek tekstu z adnotacjami do rysunków, a później ona to wizualizuje. Naprawdę to ułatwia, nie? I takich książek troszeczkę brakuje. Fakt, że te rysunki są już, wiadomo, ona wydana była około 2000, więc one nie są takie super piękne i aktualne.
A czy tę książkę możemy kupić?
Tak.
Czyli normalnie można sobie w internecie z zagranicy ją ściągnąć i z Amazona.
Amazono.
Okej, dobra. Mhm.
Też mnie ludzie pytają, gdzie ja kupuję książki zagraniczne i wcześniej było coś takiego, co się nazywało Book Depository i wtedy można było za darmo, bez przesyłki sprowadzić książki z zagranicy. Niestety ta opcja się zamknęła chyba w zeszłym roku albo 2 lata temu, także się nie skapnęłam dokładnie po pandemii, a w pandemii to po prostu moje główne źródło sprowadzania książek z zagranicy, ale ta opcja amazonowska zaczęła naprawdę fajnie działać i nie trzeba wcale aż tyle dopłacić za tą przesyłkę. Więc większość tych książek, które ja dla Was mówię, albo możecie częściowo je znaleźć na innych portalach, ale Amazon powinien Wam je sprowadzić.
Kolejną pozycją jest Koń w pozytywnym napięciu. Książka napisana przez Stefana Stammera.
To jest też lekarz <laughs> weterynarii. Większość osób, które, nie wiem, szkoli się w ortopedii, to powinna go kojarzyć po prostu. Często też są z nim wykłady, ale jakby trenerzy nie do końca mają okazję znać jego publikacje. Wydaje mi się, że dopiero w zeszłym roku przetłumaczył z języka niemieckiego na angielski, więc dla mnie to się okazało dostępne. I ta książka, jakby Stefan Stemmer, tak, słynie z tego, że wszystko umie bardzo fajnie zwizualizować na podstawie takich zębatek i one są takie charakterystyczne, nie? Że tłumaczy, w jaki sposób łańcuchy mięśni działają, jak przepona działa w skokach, na które rzeczy się skupić, w jaki sposób, jakie części nogi są obciążane, kiedy koń prawidłowo nie idzie, jak wygląda. Dużo jest metafor do ludzkich ćwiczeń i nie ma za dużo tekstu, rzeczy są bardzo konkretne, bardzo zwizualizowane. Jeżeli chcecie wejść w biomechanikę i potrzebujecie jakiegoś takiego, tak, takiego wstępu, który jest rzetelny i konkretny, ale was nie przerośnie, to na pewno jest to trudniejsza literatura niż ta Sarah Wyche i zdecydowanie bardziej praktyczna, praktycznie wytłumaczona niż Gerda.
Kompedium?
Mimo że te książki uważam za super, ale o to chodzi, że biomechanice bardzo często ciężko sobie rzeczy zwizualizować. I jakby metafory są bardzo istotne i przełożenia na ludzki świat są niesamowicie ważne, bo jakby dźwignia jest dźwignią, tylko wy musicie sobie dokładnie zauważyć, gdzie ona występuje.
Mhm, czyli on jakby też uruchamia naszą wyobraźnię, tak? Bo łatwiej jest to nam sobie wszystko zwizualizować w głowie i ułożyć.
Tak. Tak. I ja takie książki lubię wybierać. Tym bardziej, że w praktyce i tak się liczy tylko i wyłącznie wyobraźnia. Bo musicie widzieć, jakby od razu daję wam ten kanał, w którym będziecie pracować. Nie? Że musisz wiedzieć, co się w koniu dzieje. Okej, zawsze musisz to rozumieć, ale musisz też to widzieć. I jest niewielu autorów takich biomechanicznych, okej, może w Dubois masz to wytłumaczone, ale no nie jest aż tak praktyczne. A te książki, te dwie, o których wam mówię, o tej Anatomy of Riding and Horse in Positive Tension, są niesamowicie wizualnie praktyczne i macie dostęp do tego, żeby z tym sobie zostać, przemyśleć i naprawdę to skumać.
Kolejna książka to Dosiad klasyczny.
Już w poprzednim podcastach wspominałam Sylwię Loch. Jest jednym z fajniejszych współczesnych autorów klasycznych. I Dosiad klasyczny to jest bardzo malutka książeczka. Ma taką formę troszeczkę jak magazyn nawet. I fajnie tłumaczy, jak powstały dosiady, jaka jest istota, w którym miejscu powinniśmy działać na podstawie prawie wszystkich szkół związanych z klasyką, bo ona robiła taki przegląd, jeździła po całym świecie w różne miejsca, chociażby tam, gdzie ja byłam na praktykach była, bo współpracowała z Francisco de Braganza. Jakby to mnie przekonało trochę, żeby pojechać na praktyki, bo po prostu te książki Sylwii Loch naprawdę ze mną rezonowały. One po prostu mi tłumaczyły dużo rzeczy. Przede wszystkim też wdrażały terminologię, nie? Bo musicie też, wchodząc w klasykę i biomechanikę, nie do końca macie świadomość tego, że dużo rzeczy się kształtowało historycznie i wiele elementów już ma nazwę. Więc trzeba tych elementów się wyuczyć trochę, nie? I z języka francuskiego, i z języka niemieckiego.
I ona, jeżeli jak tworzy literaturę dotyczącą jakiegoś tematu, to ona tworzy ją jako przesiew wszystkiego. I co mi się bardzo, bardzo podoba,
Oddziela ziarno od plew, jak to się mówi. <laughs>
kategoryzuje. Nie ocenia, tylko kategoryzuje, więc masz możliwość, jak patrzysz na jej wnioski, to one są ukłonem do wszystkiego i także jesteś w stanie, nie musisz wybrać jakiegoś nurtu. Więc to mi się niesamowicie podobało, bo po prostu czytając jej literaturę masz taki po prostu trzeźwy ogląd na to, jakie ujeżdżenie klasyczne jest i co w nim występuje i w jaki sposób ludzie to w jakich momentach wykorzystują, bez ocen i wychwalania jakiejkolwiek z nurtów, czego ja bardzo nie lubię, ponieważ nie lubię wybierać, lubię rozumieć.
Czyli ona jest po prostu sprawiedliwa i obiektywna.
Tak. Kolejna książka, której nie czytałaś, Małgo.
Kolejna książka, której nie czytałam, ale wiem, że jest jedną z twoich ulubionych. Jest to Jacques Ballou, Trening ogólnorozwojowy.
Okej. No to ta książka, jej tłumaczenie wyszło świeżo na język polski i ja pamiętam, jak ona wyszła te, nie wiem, 6-7 lat temu, już nie pamiętam w języku angielskim.
Czyli Jack Ballou, nie Jacques, czy Jacques.
Jack Ballou. Arystoteles. Jeszcze w ogóle ma drugie imię chyba. No jakby nie tylko ja uwielbiam Jack, podejrzewam, że wiele z was ją uwielbia, ale ja miałam coś takiego, że jeszcze książki żadna w sumie nie była, nie, była tylko ta jeden chyba przetłumaczona 100 ćwiczeń dresażu.
Tak, to ta sama autorka jest. Okej, dobra.
No jeszcze masz ujeżdżenia i to nie jest ta sama. No i jakby ja pamiętam tą książkę, jak ona wyszła, jak byłam dzieckiem i później jakby jej literatura trochę nie była tłumaczona przez jakiś czas. I ja trafiłam, się nazywał Equine Fitness. I specjalnie sobie kupiłam na Amazonie, to jest ta, którą przeczytałam oczyma, no bo nie mogłam jej przesłuchać. No i pamiętam, że to było zrobione na mnie ogromne wrażenie, że mówię, dobra, to teraz muszę stworzyć pulsometr, bo nie stać mnie na to, żeby kupić taki prawdziwy dla koni, bo on był ciut za drogi. Teraz już są w normalniejszych cenach. I sobie wymyślałam właśnie, jak badać puls, jak zwracać na rzeczy uwagę. Po prostu wszystkie rzeczy, które aktualnie są dostępne dla sportowców, były przełożone na konie. I miałam takie wow. I wtedy wyszło tam parę lat później to 55 ćwiczeń dla koni, prostujących dla koni, czy jakoś takiej. I one też są mega, mega super, ale tylko czekałam, aż ta wyjdzie, <laughs> żeby mogła pisać zalecenia dla ludzi. No i było tak, że miałam chwilę przerwy i pamiętałam tą książkę. No i wyszło, o, ktoś to przetłumaczył, nie? I patrzę, sobie mówię, kurczę, jak sobie obiecałam i ją czytałam, to ja chcę być takim trenerem. Ja bym chciała być takim trenerem, który te rzeczy uwzględnia, nie? I tak sobie przejrzałam, no tam było, nie wiem, te parę ładnych lat różnicy, od kiedy przeczytałam, mówię, kurczę, no dużo rzeczy mi się udało zrealizować, trochę jestem takim trenerem, więc rzeczywiście bardzo fajne podejście do treningu ogólnorozwojowego, dosłownie, że macie i rzeczy wydolnościowe, i rzeczy związane z siłą, dużo fajnie podzielone jak te książki dla trenerów personalnych, czyli macie plany treningowe, które możecie łączyć sobie te ćwiczenia w taki sposób, że pracować nad konkretnymi rzeczami. Bardzo mi się podoba ten styl formułowania książek. Cieszę się, że ta formuła, która była pisana dla ludzkich sportowców i atletów, została przełożona na te książki dla trenerów końskich i bardzo mi się podoba to, w jak ona sposób robi rewolucję, bo ja bym chciała być jedną z osób, która tą rewolucję razem z nią przeprowadza. Świetna, uwielbiam ją na maksa.
Kolejna książka, Biomechanika ujeżdżenia, napisał ją Thomas Ritter.
No to kto siedzi bardziej w klasyce, to Thomasa Rittera kojarzy, bo jest chyba największym nerdem <laughs> współczesnego ujeżdżenia. I ta książka jest kolejnym z takich książek Biblii, czyli po prostu jak masz jakiś problem, to do niej idziesz. To nie jest taka książka, którą otwierasz sobie ją wieczorem i na przykład masz herbatkę i ją sobie czytasz, bo z reguły <laughs> spali ci mózg po trzech stronach.
Nie ma relaksu. <laughs>
Nie, to nie jest, jakby tam masz wszystko rozłożone na detale, tam jest mnóstwo detali i najczęściej jak masz problem jakiś treningowy albo się zastanawiasz nad jakimiś rzeczami, to ta książka już zawiera to rozwiązanie. Więc centralnie od A do Z, jeżeli myślisz o biomechanice ujeżdżenia, w jaki sposób działają po części jakiejś struktury, tylko Ritter jakby opiera się na tym, że dla niego ujeżdżenie to jest sztuka, jest to sport i jest to nauka. I rzeczywiście Ritter podchodzi trochę do takiego czworoboku jak do takiej szachownicy. I jest tam przeogromna ilość detali, nawet możesz liczyć kroki, później masz przejazd całej starej literatury, która się odnosi do tego, więc jakby on zrobił bardzo dużą naukową robotę tworząc tą książkę, ale nie liczcie na to, że ona będzie przysiadalna. I ja ją mam, jak mam jakiś problem, to sobie do niej wracam. Czyli na przykład ja bym nie powiedziała, że to jest taka, o, jak chcecie się rozczytać w klasyce, to nie jest taka pierwsza książka, do której podchodzicie, ale to ją zawsze macie po prostu u siebie na półeczce i coś się pojawia w jakimś temacie. Rzeczywiście bardziej przysiadalne są jego webinary, czy też jego społeczność, którą stworzył w internecie i to, co robię razem z swoją żoną, jest naprawdę świetne i jest osiągalne finansowo dla przeciętnego właściciela konia nawet.
Dobra, to było naukowo i było dosyć intensywnie. To ostatnią książką, którą chciałybyśmy Wam polecić, trochę dla równowagi, <laughs> jest książka Metoda Mastersona, Terapia manualna koni. Książka Jima Mastersona. Ona w fantastyczny sposób opisuje techniki, jego techniki, które bazują tam na obserwacji konia i tego, aby spowodować u niego te reakcje, dzięki których koń sam pozbędzie się napięć. I tę książkę polecamy, chyba się ze mną zgodzisz. Znaczy ona jest bardzo fajnie napisana to raz, plus jest bardzo dużo Opisów, jak można tę terapię manualną wykorzystywać samemu, tak? Nawet nie będąc fizjoterapeutą końskim, nie znając się jakoś bardzo, po prostu ta książka przeprowadzi was krok po kroku po tym, jak wy jako właściciele koni możecie z tego korzystać i tym koniom pomóc.
Tak. Czyli od układu nerwowego ja lubię tą, to się nazywa linia pęcherza moczowego, tak? Że ludzie przykładają rękę, jakby układ nerwowy się reguluje, ja jestem super zachwycona. Jakby rozwiązała mi bardzo dużo problemów treningowych, plus te wszystkie rzeczy związane z lekkimi manipulacjami, stretchingami. A to jest po prostu świetne, bo konie po prostu się uczą, gdzie ich ciało jest. Dużo fajnych, prostych rzeczy, które naprawdę przyniosą efekt. Nie wiem, czy tak jak tam jest na przykład rozdział, który rozwiązuje wszystkie kulawizny, bo są takie osoby, które są zachwycone i już uważają, że wszystko to zrobi. Ja uważam, że zrobi bardzo dużo. Dla mnie to była rewolucja, ale też umiem inne techniki. Myślę, że możemy zrobić też wersję, jeżeli jesteście zainteresowani literaturą, to tutaj zrobiliśmy, które koniarz. Więc jakby niekoniecznie musi być związany z ujeżdżeniem. Jakby to był taki starter pack, który naprawdę mi jako koniarzowi, bo też możemy sobie wejść w klasykę i no, albo wybrać sobie jakiś inny temat i wtedy też przygotuję dla Was literaturę. No ale
Tych książek jest dużo, na szczęście, jest ich coraz więcej i też są coraz bardziej aktualne, więc też może, nie wiem, jeżeli wy macie jakieś książki, o których tutaj nie wspomniałyśmy, a uważacie, że są warte przeczytania, to też dawajcie nam znać.